Trochę przeholowaliśmy w poprzednim odcinku. Nie wiem dokładnie, ile z tego wyszło, bo jeszcze nie mam zmontowanego go. Ale mamy iść do szkoły, więc yy, tak, pogłaskajmy kotka, bo to jest jedyne ukojenie w tym całym pierdzielniku. Zbyt zestresowany, żeby coś naszkicować teraz. W sumie rel. Dobra, wy, wyjdźmy z domu, wyjdźmy do szkółki. Mam nadzieję, że szanowny pan Królik, coś ciemno w tym domu. Że pan... O. Że pan Królik nas tutaj nie zaatakuje. Where Królik? Halo, Królik? Ej, telewizor? Co w telewizji? Nadal mamy nagranie Zendrelix kontra Mechan... Mecha Zendrelix na D V R. Chciałbym obejrzeć to teraz z tatą. Ciekawe, co się z tatą dzieje. Mam nadzieję, że go odnajdziemy w tym albo w następnym odcinku. To by było ciekawe. Dobra, let's go. No, spinkalamy do szkoły. Szkoła jest tu. Te dni w szkole są całkiem krótkie, więc easy w sumie. Mam już więcej odcinków od Elevena, więc w sumie let's go. Jezu, nawet szyby są w tej szkole wybite. Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Idź na lekcję. To idziemy na lekcję. Boże, jakie tłumy. O nie, jest Dylan ze swoim kurde kumplem. Hej, patrzcie, to Oswald Shop. Bezmyślny wspólnik. Jestem zaskoczony, że jeszcze nie grzebie na wysypisku. Tak, pewnie pachnie tam jak w domu. Chyba miało być jak, je, jak u niego, że pachnie tak samo jak u nie... Że jego dom pachnie tak samo jak wyśmie... Yy, właśnie wyś, wysypisko. <laughs> O kurde. Co się stało, Snoswald? Wygląda, jakbyś miał zaraz zwymiotować. Może te śmieci mu zaszkodziły. Może w końcu oszaleje. <laughs> O nie! Muszę stąd wyjść. Iść do basenu z piłkami. Oswald. Zostałeś wagarowiczem. Oswald, not good. Oswald. Bardzo nieładnie. Pizzeria dzień czwarty.
Żeby za dnia iść do basenu z piłkami? Dobra, gdzie jest Jeff? Where is Jeff? Dobra, zagrajmy sobie. Nie może mi pójść tak źle. Nie. No jelo, dobrze. Serio? O, jest stuwa! Dobrze. Aha, X D. Ja nie mogę. No to bardzo dobrze trafiłem. Ba- bardzo dobrze. Ja nie mogę. No dobra, no dwieście dziesięć high score. E, wyjście. Wygląda na to, że mam jakieś bilety. Nie mogę tutaj tego użyć. Baterię tym bardziej. Panel kontrolny. Nie mogę tutaj tego użyć. Zasilacz. O, o, o. Czy to jest? Zaraz zobaczymy, co to jest. Dostarcz pizzę. O nie, to Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. <laughs> O no. O! Oh my fucking god. Nice. Ile trzeba mieć punktów? Dobra. O! Aha. trzysta. Okej, spoko. No ja uważam, że każdą gierkę można by było wypróbować. Bilety. Yy, panel kontrolny. Nie mogę tutaj tego użyć. Działo elektronowe. Zobaczmy. Zagrajmy w grę. O nie. Jak się... O. A no to, to jest to głupie strzelanie elevenowe, tak? Dobra. To, to, to nie grajmy. Może lepiej nie. Nie mam odpowiedniego przedmiotu do tej szafki, dobra. Tu może coś być. Walidator kuponów. Nie, to na pewno nie to. Slot na żetony też nie. Mechanizm oporu wagi. O. A, bo tutaj była ta machina pewnie z tym. Dźwiganie z helpulem?
O Boże! Ja chcę jeszcze raz! Dobrze, ja uważam, że to, to jest jak najbardziej git. O! Nowa muzyka odblokowana. Hefting with helpules. Helpules. <laughs> Oh my fucking god. No i wiem, co na miniaturkę dzisiaj trafi. O fuck. Oh my fucking god. O mój Boże. Ja pierdolę, nie, nie wierzę w to. Okej, slot na żetony. Jezu, już myślałem, że coś się stało, nie? Uratuj dzieci. <laughs> Koniec gry, nie udało ci się uratować wszystkich dzieci. Okej, dobra. Mm. Dobra. O nie. To jest kurde Pac-Man. To jest Pac-Man, że Springy nie może nas złapać. Uratowałem wszystkie dzieci, elo. Easy. Nowa muzyka odblokowania, uratować ich. Lol. Dobra, a Fredongo? Panel kontrolny. Zbieraj kapelusze. Oh my god. <laughs> O ja. Pamiętacie minigierki z Balloon Boyem? Z FNAFa trójki? Welcome to the przeszłość. I to taka harda przeszłość. Halo! Chciałbym wrócić do rzeczywistości. Ej, dobra, mam, mam trzy kapelusz. O! Halo, Platforma Obywatelska, proszę. O!
Dobra. No nie, no spadłem. Ja, wie, ja wiem, że tutaj jest jeden malutki, może mniej znaczący, ale... Ale jednak easter egg z pewnym fioletowym yy, motorzystą północnym. Elo. <laughs> Welcome to the faktyczny F NAF. Okej. Balony pękają. Dobra, ale przynajmniej zgarnąłem. Ech, dobra. Dobra, chodźmy zgodnie z fabułą. Nie, nie ma co przedłużać, serio. <laughs> Ja pierniczę. Nie, te minigierki są prze... Prze... Kozackie. Jestem ciekaw, czy będzie można było wejść... Czy będzie można wejść w ogóle do Security Office. Te drzwi są zamknięte. No właśnie. Coś czuję, że będzie jakiś motyw... Mo, motyw. Lokomotyw. Yy, będzie motyw właśnie z Security Office'em, ale nie jestem do końca pewien. Nie jestem pewien do końca, choć bardzo bym chciał zobaczyć motyw z Security Office'em. Ej, dobra, coś tu jest? Tak jeszcze zobaczmy? Nie, dobra. Te minigierki spoko, nie? Tutaj one mo- mogą mieć więcej sensu niż nam się wydaje. Chyba sobie żartujesz, ile dzieci oni tam uwięzili? Zbadaj krzyk. Dobra, weźmy pod uwagę, że mamy prawie wszystkich. Oprócz pana Lisiastego. Pytanie tylko, skąd dobiega krzyk? Ej, ale ja to zdjęcie zgarnąłem, przepraszam bardzo. Dobra, serio, skąd ten krzyk? Czyżby salon gier? Again? Póki nikogo nie słyszę, jest naprawdę easy. Jest G. Jest easy.
Yeah. Idź sobie, króliku. Po prostu idź. Panie króliku. Królik! Nie no, Afton mnie denerwuje. Ja pierdykam, no co z tym Aftonem jest nie tak? Dobra, skąd krzyk mógł dobiegać? Nie ma mnie tu. Im dalej w noc, tym trudniej jest się przed nim schować. O no, jeszcze Chikorita. O, oh my god, nie no, no to, to, to się nie uda. Ej, ten endoszkielet, co był poprzedniej nocy. Przy wejściu. O. Może tam coś będzie, ewentualnie pokój imprezowy. Bo też może być. Tak, owa opcja. Chociaż wydaje mi się, że dostęp do pokoju imprezowego otrzymamy dopiero na, na piątej nocy, albo coś, coś koło tego, nie? Czy ty możesz sobie stąd iść? Proszę cię, Chica. Nie, ona będzie sobie tu rotować. Nie, ona, ona ma wyrąbane, ona ma czas. Idź se. Proszę. Flox, idź sobie. O, ona już, ona już sobie poszukała, stwierdziła, ja pierdolę, nie ma nikogo, spierdolam. Ja se stąd idę. Nara. Znowu telefon? Znowu telefon? Nie ma mnie. Mordo, tu mnie nie ma. Tu muszą być jakieś tipy związane z tym telefonem. On teraz idzie do kuchni, prawda? To ja polaz do kuchni. Okej, dla mnie lepiej. Dobra, gdzie może być ten kid? Tu może być. Drzwi są zamknięte. Dobra. To nie ja byłam Ewą.
Honk, honk. Przejdźmy sobie. A, bo my tu byliśmy. O, fajnie, to, to jeszcze Chikunia. Te? Spoko. Nice, no fajnie, ona teraz będzie... I dobra, gdzie jest Bonnie i Freddy? To mnie ciekawi. Nie no, nie może być w kuchni. O, trzeba było tam wejść. Znajdź sposób na zwabienie niedźwiedzia. Czyli w kuchni jest kid jakiś. Ukryjmy się w stroju Freddy'ego. A raczej Golden Freddy'ego. Wejdźmy w to, bo chyba tutaj był jakiś... O, dobra. Przykleić kapelusz do głowy. Dzieci ciągle go kradną. Kierownictwo nie dba o bezpieczeństwo. Szczęki nadal nie przewidują. Trzymaj jasne błyski z dala od oczu Freddy'ego. Powoduje to jego szał i przepalenie obwodów. Czyli trzeba znaleźć kapelusz Freddy'ego. Albo nałoży... Dobra, chwila. Ym, muszę pokminić i to, i to srogo pokminić. Mam to. Mam maskę Freddy'ego. Ym, szkicownik mówi, że niedźwiedź nienawidzi jasnych błysków światła. Nadal mam tę petardę, którą przehandlowałem z Jetem, więc może to zadziała. Mam jakąś petardę? No właśnie, nie mam petardy. Czyli i tak muszę wejść do kuchni, ale nie mam tej petardy, czyli będę musiał iść właśnie do biblioteki chyba. Gol! Nie, nie wiem, co zrobiłem, ale gol. I know! Muszę iść teraz do biblioteki. Z Jetem pogadać. I guess, tak, tak mi się wydaje przynajmniej, że, że teraz mogę iść właśnie do biblioteki i porozmawiać z Jetem. Mam rację?
Czy nie mam racji? Yeah, mam rację! Daj mi tę petardę, typie. Hej, dziecko z petardą. <laughs> Ja. Nadal lubię to imię. Nadal chcesz się wymienić? Tak. Mam to. Co ja miałem mu dać? Och, świetnie. Mamy umowę. Super, dzięki. Miło było robić z tobą interesy. Sprzedałem mu maskę Frediego. Oswald. Nie wiedziałam, że tu jesteś. O, cześć, właśnie wychodzę. Wszystko w porządku? Nie wyglądasz najlepiej. O, twój tata tu jest. Na razie chyba się żegnamy. Do zobaczenia jutro, Oswald. O kur... O, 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 o. Jak wybawić Frediusi. Ale wiecie co? Moi drodzy, zakończmy to tutaj. W tym momencie. Ja pozwolę sobie zakończyć ten odcinek właśnie tutaj. Trzymajcie się ciepło. Na razie, papa.